Next shipping of Kulbacki Pigeon. Następne wysyłki rasy Kulbacki. Witaj, panie Józefie, cześć.
No witam, witam.
Opowiedz o tej śmietance, bo pan zamówił tylko ta śmietanka, nie? I jak długo używasz i jak widzisz tam na gołębniku?
Słuchaj, Przemku, ja no, używam przez 5 dni, dawałem pod rząd.
Tak?
Bardzo fajnie to wygląda. Gołębie tak dobrze to wyglądają. Ładny kał po tym wszystko. No i także jestem zadowolony z tego na razie.
No, no.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w dalszym ciągu, ale na razie jestem zadowolony i myślę, że będzie wszystko w porządku.
Mhm, okej. A jaką dawka dajesz na liter wody? Albo jak to robisz?
Na litr wody daję 0,5 na litr wody centymetra.
Mhm. Aha, to trochę za dużo, wiesz? Najlepiej by było, najlepiej bym dawał im 1 ml na 5 litrów wody, wiesz?
1 centymetr na 5 litrów.
I tak, na 5 litrów wody, tak.
Aha, to może przy dużo dawałem, tak?
No, <laughs> dawałeś trochę więcej, ale to jest naturalny środek, to nic nie zniszczy. No najlepiej dawać 1 ml na 5 litrów wody, bo to jest bardzo mocne i naturalne i super działa.
No właśnie.
A gołębie aż się błyszczą potem, nie?
Ja się błyszczą, ładnie wyglądają gołąbki, no i czekam sezonu tylko z niecierpliwością, nie?
No, fajnie, okej.
Ja. To Przemku, jeszcze raz mówię, dziękuję, jak tego to zamówię na następną porcję, ale wyślę pieniążki, to mnie przyjdzie.
Okej. Tak jest. Tak jest, a ja wyślę tobie teraz na drugi tydzień te mleko, nie? Bo chcesz te mleko sobie zamówić.
Dobra, dobra, dobra.
I pamiętaj, 1 ml na 5 litrów wody. I jak gołębie z lotu przyjdą, to ta śmietanka od razu do picia.
Dobra, fajno.
Od razu do picia pierwszy dzień, potem drugi dzień mleko, trzeci dzień mleko. I jeżeli są w super formie i nic nie przynieśli z kabiny, to już dość. A jeżeli coś przynieśli z kabiny, nie są takie wyraźne, to jeszcze raz powtórzyć z tym mlekiem.
Aha, w ten sposób.
Niesamowita forma, a ta śmietanka je tak uodporni, że ty nie będziesz wiedział, co się dzieje, jak je wypuścisz.
No, Także jestem zadowolony, bardzo fajnie i tam kolega ode mnie też mu dałem troszeczkę, to jest zadowolony, no i dlatego te mleko zamawiam, nie?
Fajnie, okej. No fajnie, super. Będziemy działać, panie Józefie.
Ja dobra, fajna i czekam na przesyłkę.
No, będziemy działać. Trzymaj się. Dobranoc.
Jo, cześć.
Dobranoc. No, cześć. Next shipping of Kulbacki Pigeon. Następne wysyłki rasy kulbackiej.